Yy, witajcie, moi kochani. Yy, tutaj mam krem do depilacji Eveline. Tu mam tak. Yy, dwadzieścia, nie dwadzieścia, dwa razy więcej nawilżenia. Tu wam pokażę skład. To nie ta strona. Yy, krem do depilacji. Yy, krem do, do depilacji skóry wrażliwej. O, o, o. Tu jest tak, o, o, o. Tak, tu się nie podświetla. Tu, mm, mm, mm. Tu, a tu wam pokażę jeszcze. O. O, pokażcie. Dobra. Tu pokażę wam skład. O, skład się nie pokazuje. O. Skład tak, tak. Się nie pokazuje. Ale ten. I teraz wam powiem taką sprawę. Dodam wam link na dole w filmiku do mojej koleżanki Kubyszki, która robiła pierwsza taki, taki zabieg i wyszedł. Zobaczymy, jak wyjdzie u mnie taki zabieg. Zaraz będziemy to nakładać. Szpat, nie wiem, czy szpatułką zrobię to, bo ja to pierwszy raz zrobię, czy ja to zrobię chyba rękoma, a nie szpatułką. Ta, to koleżanka. I yy, pokażę wam zaraz moje nóżki, jakie, jak wyglądają. Moje nóżki tak wyglądają. Okropne. No, bardzo okropne. Masakra. Taka masakra, że hej. No. Będziemy zaraz to nakładać. Yy, wrócę do was, yy, jak nałożę krem. No to do was wróciłam. Tutaj takim tym posmarowanym kremem. I będę go trzymać dziesięć minut, bo pisało tam minimum pięć minut, ale nie więcej niż dziesięć minut. No to zobaczymy. Śmierdzi nieziemsko, ale zobaczymy. Tubka po użyciu jest taka. Proszę. Tubka po użyciu tak wygląda. Koleżanka tutaj moja z YouTube'a ma więcej tego zużyła, a ja chyba jeszcze posmaruję to, bo to chyba za mało jest. Chyba będzie za mało. Jeszcze raz, proszę, kochani, wrócę za dziesięć minut. Ja będziemy to ściągać tą, tą szpatułką. No. Taki krem. Zostało jeszcze siedem minut do ściągnięcia tego. Zobaczymy, co z tego będzie. Ale powiem wam taką szczerą prawdę, że troszeczkę skóra mi piecze. Tutaj druga noga. Proszę. Za siedem minut, za siedem sześć minut będziemy to ściągać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Moi kochani drodzy, wracam do was. I teraz jest taka sprawa, że będę to ściągać. Zobaczymy, którą to stroną trzeba to ściągać. O, takim zygzakiem mi to idzie.
O! Ty, ale nie ma włosów. Włosy zostały tu. Nie ma włosów. Nie ma włosów. Kochani, nie ma włosów. Jest git, nie ma włosów. Nie ma włosów. Jest super. Będę teraz ściągała z drugiej nogi, bo śmierdzi nieziemsko. Nie wiem, której strony tej szpatułki mam to ściągać. Ale, ale to, to, o! I zobaczcie. Ty, ani jednego włoska. Ty, ani jednego. Idealnie. Krem sobie poradził z moimi krzakami. Krem sobie poradził. Krem sobie poradził. Moimi krzaczorami. Yy, dobrze, no to zaraz wrócę do Was z podsumowaniem, jak ściągnę cały krem. Do Was z podsumowaniem. Powiem Wam, że krem sobie dał radę idealnie. Sobie dał radę. Wytegował wszystkie moje włosy. Ale tutaj takie troszeczkę plamki mi zostały, ale to nie zaszkodzi. Ten krem Eveline polecam Wam wszystkim, bo zajebiście pomógł mi z nogami. Miałam takie krzaki, ja mam takie krzaczory. No ja zapuszczę mocno, to mam takie krzaki. Mocno, a to sobie idealnie sobie poradził. Ideolo. Poradził sobie. Poradził sobie. Zajebisty jest. Polecam. No to dzięki, pa!